Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównania realme GT Master Edition kontra POCO F3. W POCO F3 Snapdragon 878 GB RAMu, w realme mamy tutaj Snapdragona 778G, 8 GB RAMu plus ewentualne 5, które można sobie tam zaczytać z pamięci wewnętrznej telefonu. Dobra, oba fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Sprawdźmy, co szybciej działa, co lepiej odpala aplikację, co lepiej zostawia w ramie, więc lecimy. Allegro, Poco, AliExpress, reklamy, nie sprawdzimy. Ceneo, Poco, Galerię, no jak widać, HBO Go, no coś tu się wylogowałem, nie wiem czemu, ale widać, że Poczko, Polsat Box Go, też Poco, jak dojadę.pl, remisowo, mapki. Nie dziękuję, nie mam paszportu Polsatu. Player.pl, no też Poco, no tu widać, że Poco spoko, jak to się kiedyś śpiewało, tu widać, że jak widać, czekajcie, co ja zrobiłem, bo już się zakręciłem, dobra, pyszne.pl teraz, jedziemy, pyszne.pl, widać, że po prawej, czyli Poco, Glovo, Poco, sklepy Play, też Poco, Spotify, Poco, TapTalk, też dla Poco, TripAdvisor. No tu na razie Poco daje radę zdecydowanie lepiej. Dobra, nieważne. Uber, Poco, coś w Realme widzę, że nieprzygotowane w 100% do testu, coś tam niepologowane, no ale cóż, widzicie. Poco, Poco, jeszcze raz Poco. RAM. No i tu nie dotknąłem, ale widać, że w ramie chyba w Poco lepiej. Tu jesteśmy tak. No tu cena poza ramem w Realme. Galerię tak samo. Oj, więcej tego wirtualnego RAMu czy coś, ale nie trzyma, patrzcie. No Poco tutaj daje radę. Podstawowa ilość RAMu w obu to 8 GB, ale już widać, że w Poco lepiej to ogarnięte, co widać na załączonym obrazku. Jedziemy dalej. No, na razie wszystko dla Glovo uwalone w obu. Tu jest ładnie, no tu jest jak widać. TapTalk jak widać, TripAdvisor. No na razie moim zdaniem wszystko jest na Poco. Lepiej, no przejechaliśmy, większe, praktycznie w Poco wszystko, w Realme. Zdarzają się niedociągnięcia, no, przy 8 giga aplikacja nie w ramie to już trochę słabo. Jedziemy dalej, co my tu mamy? Gierce, w gierkach. Czy w gierkach będzie większa różnica? Myślę, że na Poco, ale zaraz zobaczymy. Powinno być troszkę szybciej, ale czy tak będzie, to się zaraz okaże.
No i dobra, co tu nam z tego wyniknie? Tu jest szybciej. Jedziemy dalej. Temple Run 2. Oj, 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 panie. Kto panu tu tak, no. No co jest? Panie, jeszcze raz. Temple Run 2. Tylko czekajcie, czy w Poco się wyczyściła pamięć, bo coś mi się wydaje, że coś tam siedzi. No dobra, no tu widzimy, że już jest szybciej tu. Tu nie czekamy. Przejdźmy sobie tu i teraz coś tu. No nie, dobra, Twitter. Nie wiem, czemu w telefonach Oppo, Realme, Twitter zawsze siedzi. Nie da się go wywalić w taki sposób. Nie czaję tego. Bez sensu. Dobra. Wild Rift. Czyli LOL. Jak będzie z LOLem? No widać, że szybciej już tutaj się dzieje. I tak pewnie dodzieje się do końca. Wow. Realme ma jakiś problem z dźwiękiem. Zabawnie. Ale no, skraszowana, nie no, masakra. O, dopiero teraz zaczął normalnie działać. No cóż, telefony. Dead Trigger 2. Poco. Unkilled. No dawać, dawać. Czekamy, czekamy i co tam będzie? No pierwsze jest Realme. Tu Poco trochę w tyle, aż dziwne. Call of Duty. Nie lubię gier, które się tak długo włączają. Irytuje mnie to, że przy każdym odpaleniu musisz czekać. Dobra, no i tu jeszcze coś dociąga. Dobra, nie mam siły do tej gry, no ale cóż, prosiliście kiedyś, żeby była w speed testach, więc jest. World of Tanks. No, już widać po animacji wystrzału, że Poco będzie szybciej. Może być w różnych elementach uruchomienia, no ale raczej, jak widać, będzie na załączonym obrazku. No, tu już coś przygrane było. Tu jeszcze nie do końca. Dobra, jedziemy. Marian. No, domyślam się, że tu będzie szybszy. Panie Marianie, zgadza się.
Angry Birds 2. No i też The Winner is telefon po prawej, czyli Poco. Real, oh sorry. Real Racing. Trójeczka. No, czekamy, czekamy. No tu tak jakby tu, czyli Poczko. Dobra. PUBG Mobile. Co nam tutaj pokażą fony? Na razie każą czekać. Dobra, pierwszy jest Poco, ale nie za szybko. Znaczy się Motorola, sorry, Realme nadgoniło. I mamy ostatnie Ark Survive Evolved. Realme. No dobra, no troszkę chyba też bym bardziej tu w grach postawił na Poco. Dobra, zobaczmy szybko jeszcze, co jest w ramie. Asfalty 9, widać, że tutaj trochę bardziej. On tak często wylatuje. No tu już Poco jest, w Realme nie ma, Temple Run 2. Już mam wrażenie, że trochę Realme lekko ten. Nie jest takie full płynne. Jak jeszcze Poco daje radę. No tu po raz kolejny gra w Realme poza ramem. Sorry, nie dotknięte. Unkilled to samo. Szczególnie przy przechodzeniu tych gier już później, jak ja to przerzucam, często na tych troszkę wolniejszych fonach, no widać, że już coś ten telefon no nie ogarnia tak bardzo. Znaczy się nie odpala tak wszystko płynnie, nie jest przejście z jednej aplikacji do drugiej, do ekranu głównego. No już wtedy ja czuję to, że telefon jeden jest zdecydowanie lepszy, szybciej działa, drugi trochę wolniej. No to się da odczuć często, no. Zresztą czasami o tym wam mówię. No tutaj ewidentnie widać, że Poco z ramem zdecydowanie lepiej. Dobra, i co bym wybrał? Oczywiście Poco z tych dwóch, no. Krótko tyle i na temat, no. Dobra, odnośnie Realme Poco playlisty są, dzwonek, subskrypcja, komentarz na dole. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!